Hey guys, z tej strony McRobon Stewka czy Stewka i witam was w kolejnym odcinku A S M R. Dzisiaj będzie luźny odcinek, po prostu szeptanie, picie po kolei kawy, e, aspiryny i Gripexu i zjedzenie dwóch batoników, e, na których jakby mam obsesję. Jeśli chodzi o te batony, to są e, bonitki Estella z Biedronki po złotówce. Toffee, uwielbiam je, mam obsesję e, nad nimi, jak to się mówi, obsesję nimi od jakichś, od jakiegoś pół roku, I guess. E, także no, kupuję ich dużo dosyć. <laughs> Dzisiaj kupiłem ich dziesięć, ale to na kilka dni oczywiście, nie, że dzisiaj jest im dziesięć. E, będę narzekać na to, że jestem chory znowu, że no, że byłem w Miami przez kilka dni i coś jeszcze. A na aparat. E, no, będę pić kawę. E, no i sobie po prostu mam nadzieję, że się zrelaksujecie. Spróbuję zrobić okładkę teraz. Um, wiem, że to może być trochę dla was takie, Jezu, nie możesz tego wyciąć i robić okładki osobno. Jakby, a czemu, czemu, jakby, a co w tym złego? Może zrobimy tak. Zaraz wyleję coś. <laughs> Albo jestem zły. Będę zły. Dobra. Ja trochę się boję pić kawę na filmikach, bo mój brzuch zacznie wariować od kawy, od kofeiny, no zobaczymy. W ogóle ostatnio, a, to też będzie narzekanie, ostatnio nagrałem A S M R i się dźwięk nie nagrywał i najpierw to, że nagrałem trzy filmy różne e, i na pierwszym się nagrywał dźwięk, na trzecim też, a na drugim na A S M R nie. I jakby byłem taki what the hell. A mikrofonu używałem tego. O, nie ma to jak kawa z cukrem. Oh my god, yes. Ja piję kawę głównie dla smaku, wątpię, że daje mi energię, ale może jedna, jestem jedną z tych osób, które myśli, że, że kawa mi nic nie daje, a później bez kawy nie mogę funkcjonować. Sprawdzę, czy się dźwięk nagrywa. Dobra, niby się nagrywa dźwięk. Ja ogólnie wróciłem cztery dni temu z Miami. W ogóle tak myślę, że wiecie, bo ja na te, na, na te moje różne kanały, które mam, te same rzeczy wrzucam mniej więcej, w sensie, znaczy mówię o tym samym. No bo jakby przeżywam jedną rzecz w życiu, a później mówię o niej na kilku kanałach, mam kilka kanałów. I tak sobie pomyślałem, że wy macie najlepiej na przykład teraz, bo u was ja nie muszę nic mieć zmontowane, nie muszę nic mieć zdjęć zrobionych, relacji zrobionych, tylko mogę gadać o tym, co jest na bieżąco u mnie, no bo tylko nagram ten filmik, nie muszę za bardzo go montować i wrzucam i do widzenia. A i na przykład wy czasem pierwsi wiecie, co u mnie się działo na bieżąco, niż nawet ludzie z Insta czasami. Zależy, wszystko zależy. Na przykład taki pobyt właśnie ten sześciodniowy w Miami, no to jest bardzo dużo filmików. Ja mam po dwieście klipów z jednego dnia.
który muszę zmontować, jeszcze tego nie zrobiłem. I tak wiecie, to się odwleka, odwleka. E, I zdjęcia muszę wiadomo sobie przerobić i wrzucić na Insta, później tą relację wrzucić na kanał podróżniczy. E, też jak nagrywam top model na drugi kanał, na McRobon Stewka dwa, e, to też tam opowiadam o tym, co się dzieje. Tylko nie w stylu A S M R, a normalnie, no i też tam jakby też muszę to zmontować i wiecie, poczekać, aż odcinek o Top Model będzie, w sensie jak ten odcinek Top Model, który nagrywałem, będzie opublikowany, czyli to jest dwa odcinki do przodu, czyli za jakieś dwa tygodnie. A u was na przykład teraz rano stwierdziłem, że nagram, bo mi nie działa dźwięk z tego filmiku, który miał być wrzucony, to mówię, dobra, to nagram właśnie to. I też o dziwo, coś też mówiłem, najlepiej sobie radzą filmiki ostatnimi czasy właśnie te, jak teraz, te intymne takie, że gadam sobie, szepczę do mikrofonu, co mnie dziwi. I właśnie oryginalny plan był taki, że, że zrobię sobie kawkę rano i zacznę montować, dokończać, bo muszę w końcu już zacząć wrzucać i zdjęcia, i relacje z Miami. No ale stwierdziłem, że nagram A S M R. Eee, I ogólnie wróciłem cztery dni temu, było zajebiście w Miami, cudownie, naprawdę super. Bardzo ciepło, bardzo drogo. Fajni ludzie, ciemni, atrakcyjni, angielski, hiszpański, bardzo dużo hiszpańskiego, dużo kur. W sensie kur, nie kurew, tylko kur jako, jako kurczak, kurczaków kur, te ptaszki. No ale ptaszków też dużo bardzo fajnych. I, i byłem zły, bo, jak, bo już ostatniego dnia pod koniec mnie zaczęło brać coś. I my tak gadaliśmy w załodze, bo ogólnie cztery osoby załogi były takie przeziębione, jakby nie wiadomo co, zatrute, przeziębione. I byłem zły, że już ostatni dzień mnie coś bierze i wiecie, wróciłem do Warszawy i byłem chory przez... Ja miałem, ja mam dzisiaj czwarty dzień wolnego, a mam wrażenie, jakbym w ogóle nie miał wolnego, w sensie drugi dzień, bo te pierwsze dwa to w ogóle byłem chory. I zły jestem, że jestem ciągle chory, ja w tej pracy od, no, od sezonu chorowniczego, czy tam chorobowego, czyli to jest listopad, jak jest, albo październik powiedzmy. Bo w październiku zmarła tajemnicza Monika przecież chyba. No to już chyba z pięć razy byłem chory i nigdy tak nie miałem jeszcze jak w tym roku. I wiem, że to może być też tak, że o, bo jesteś starszy i tam bo coś tam odpo- odpowiedzialność, odporność spada, ale wiem, że to nie jest to, wiem, że to jest przez pracę stewardessy, no bo coś się wyleczę, to idę do samolotu, wiecie. W tym samolocie jest po trzysta osób, czasem, czasem sto, ale nieważne, znaczy jednorazowo nawet trzysta osób może być, a na przykład kilka razy mam po sto w ciągu jednego dnia, no bo mniejszy samolot i wiecie, zawsze ktoś kaszle, zawsze coś ten i te, te zarazki tam wirują w tej, w tej puszce, także nie ma bata się nie zarazić. No jestem zły, że to mam akurat szczęście, że no dwa razy akurat nie trafiło, jak miałem wolne i musiałem stracić loty i godziny i iść na zwolnienie, ale teraz na przykład też trafiłem na to, kiedy mam wolne i wiecie, nie tracę pracy, ale z drugiej strony no kurwa mieć, przepraszam, szybko, <laughs> wychodzi ze mnie moja prawdziwa wersja. Wkurza mnie to, że ja mam wolne i ja mam tracić to wolne na to, że jestem chory, jakby bitch. Hello. Się ogarnij w ogóle organizmie, o co ci chodzi.
Także mam ochotę już smarknąć. Przerwę na smarkanie, poczekajcie. No także to jest irytujące. Dobra, wypiję coś, jakieś leki. Ogólnie już wczoraj się mega dobrze czułem, ale dzisiaj znowu mam trochę zjazd, to jest aspiryna. Chyba. I teraz od razu polecę z Gripexem Max. Gripex Max to jest Gripex Hot Max, taki w saszetce na pewno znacie, to jest coś, co ratuje mnie zawsze. Ogólnie ta mieszanka aspiryna i Gripex jeden po drugim to zawsze, jak jestem, bo też nie jestem jakoś bardzo chory, ale jak jestem tak obłożnie chory i sobie walnę tą mieszankę, to później tak na dwie godziny, trzy godziny jestem sprawny, nie? To jest magia. Trochę za zimny jest, może go podgrzeć w mikrofali Z W. Ale przynajmniej mam teraz usta takie mokre i bardzo A S M R-owe. Z W. Dobra, to teraz może batonik. One są mega tanie i mega dobre. Ja ich zawsze lubiłem, ale nigdy aż tak jak teraz. Także wasze zdrówko muszę się schować, bo nie lubię, jak widać, jak jem. Jakoś tak w, w irytujący sposób jem. Plus, plus irytuje mnie to, że mam na aparacie, e, ostatnio gadałem z mamą o tym, że ja mam teraz na aparacie dwie gumki, czyli tu i tu. I jeszcze muszę mieć wosk po bokach z tyłu, bo mi haczy i mięso mi wyrywa ten drut. I po prostu ja lubię mieć aparat. Ogólnie lubię mieć aparat, jeśli nie muszę nic dodawać do niego, jeśli nie muszę mieć gumek założonych i wosku. To wtedy jest super, bo jakoś tak już jestem przyzwyczajony. W sensie oczywiście wolałbym go nie mieć, bo tęsknię za na przykład za nitkami dentystycznymi. No ale it is what it is. Ale jak muszę coś na nim mieć, na przykład wiecie, ja teraz czuję, jak mi ciągną te gumki, ja muszę cały czas je nosić, kiedy mogę, bo na przykład niektórzy mają tak, że po pracy albo w ciągu nocy, a ja mam tak, że ja czasem w nocy pracuję, wiecie, u mnie jest nieregularnie. Także e, ortodontka powiedziała, niech pan nosi, kiedy pan może po prostu. No i noszę teraz cały czas, na przykład w Miami w ogóle nie nosiłem przez sześć dni. I wiecie, to jest takie, Boże, czujesz po prostu, że ta szczęka jest taka przemęczona, że cały czas masz coś w tej buzi. I wiecie, tu mnie boli, tu mnie boli, tu mnie, w sensie czuję nacisk, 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 nacisk. Tu, tu mi coś przeszkadza, jak jem, tu zdejmować, tu pęka i to jest takie, to jest takie, że tak chodzisz, że chodzisz cały czas z takim, wiecie, że tu cały czas coś się dzieje, że nie jest tak, że nic się nie dzieje w tej paszczy i cały czas coś się dzieje w tej paszczy, to jest takie męczące. Czasami są takie dni, zwłaszcza kiedy właśnie jesteś chory, czy osłabiony, to wtedy to dużo bardziej przeszkadza, no bo wiadomo, masz osłabiony cały organizm i wtedy ten, nie wiem, jest takie jakby i wtedy ten wysiłek, który twój, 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 twoja szczęka musi jakby przechodzić, jest mniej odczuwalny, jak się dobrze czujesz, a jak się źle czujesz i masz wysiłek, no to to jest takie bardziej irytujące. No ale życie. Chcesz być piękny, musisz cierpieć, okej.
Pycha. Ja to powtarzam za każdym razem, ale dzisiaj też, że ja nienawidzę mlaskania. I mlaskanie to jest jakby w A S M R to jest jedyne mlaskanie, które toleruję. Jak ktoś przy mnie mlaszcze na żywo, to od razu traci punkty. Jak w Simsach jest takie boom. I ja jak sam jem, to nigdy nie mlaszczę, ale w A S M R mlaszczę, bo jakby wiem, że ludzie to lubią. Jeśli się zastanawiacie, czemu się patrzę w lewo, to tam mam podgląd na siebie. No. Także to... Czy mam się na coś narzekać? Przedłużyli mi umowę w pracy. Eee, to się dowiedziałem wczoraj. I miałem dobry humor, chciałem nagrywać top model, ale jakoś nie wyszło. Eee, eee, a, no, bo się zastanawiałem, czy im przedłużą, czy nie, bo to nie wiadomo. A już mam rocznicę bycia stewardessą prawie. No i okazało się właśnie, że mi przedłużą na kolejny rok. W sumie nie wiem na ile, ale pewnie na kolejny rok, także jaram się z tego. Nie jest to praca, którą mam zamiar wykonywać wiele lat, ale na pewno jeszcze ten rok bym sobie polatał, no bo no zajebisty był ten styl życia przez ten rok. Tyle co ja zobaczyłem przez ten rok, to ja nigdy nie zobaczyłem. I pewnie gdyby nie ta praca, to bym nigdy nie zobaczył. E, bo ja nigdy, ja sam nie podróżuję praktycznie, a ja tylko podróżuję jak mam, jak jestem stewardessą. Jest, jestem osobą, której szkoda pieniędzy na podróż, ja bardziej wolę na elektryczne rzeczy.
Z takimi przemyśleniami, że jak kiedyś się dorobię, to wtedy będę podróżować, że jak już będę miał dużo pieniędzy i mi nie będzie robić kilka tysięcy, to sobie gdzieś będę latać, a teraz jak mi robi kilka tysięcy, to ja wolę sobie kupić telewizor na raty czy coś. I cały czas tak inwestuję w, te, w to rozwijanie siebie w internecie. O kurde, miałem wosk, zapomniałem o tym. Ale już długo. Dobra. Ehm, czy coś jeszcze? Dajcie znać, co tam u was, dajcie znać, jakie macie, czy macie jakieś przemyślenia odnośnie tego kanału, czy tam mam nagrywać, coś tam pisaliście i w sumie mam kilka pomysłów od was, także może coś tam wleci. Ja mam w planach e, coś tam z Ameryki kupiłem, żeby to na kamerze z wami wypić, przetestować. Mam gumy jakieś tam, mam też batony inne. To będzie taki motyw. Um, właśnie ja filmik, który mi się nagrał dźwięk, który pewnie powtórzę, jak będę miał vibe, to było granie na takiej podróbkowej konsoli, którą dostałem na urodziny. To jest taki bubel. Ale stwierdziłem właśnie, że to mogą być takie relaksujące dźwięki, wiecie. No i takie stare gry, to ma taki vibe. Ja czasem lubię takie A S M R oglądać, jak ktoś nagrywa właśnie, że gra w takie stare gry na starych konsolach. Um, także też takiego może wlecieć. Um, generalnie chyba będę kończyć, bo nic mi nie przychodzi innego do głowy. Um, no narzekałem, że jestem chory, opowiadałem, jak było w Miami. No ogólnie w Miami było bardzo drogo, ale było bardzo ciepło i zajebista plaża była. E, mieliśmy kilka dni, także no ogólnie z, z sześciu, dwa dni na plaży spędziliśmy, spędziliśmy jakby whatever. Trzeba to odhaczyć, ja się mega jaram właśnie, że wiecie, jest luty, czy tam styczeń, grudzień, miałem te pobyty w ciepłych miejscach, no to jest genialne dla mnie. I przez to nie miałem tak dużo depresji w tym okresie zimowym, jak z reguły mam. E, także w tym roku pod tym względem było najlepiej. E, coś mi poruszyło brzuchu chyba. E, wiecie, jednego dnia pojechaliśmy sobie na Key West, to jest taka dale, daleko, daleka wyspa, w sensie połączona mostami e, od tego Miami, tam cztery godziny w jedną stronę jechaliśmy, także osiem godzin w samochodzie w ciągu dnia. I to też było fajne, na następny dzień to były tam krokodylki, park e, narodowy, który to była po prostu ulica, tak to było dziwne. Ale też byliśmy na takiej motorówce jak z Resident Evil pięć. Później byliśmy w klubie Drag Queen, później na plaży znowu, wiecie, downtown, jakieś pociągi, no ogólnie zajebisty vibe, mega jest fajne to Miami. Ale śmieszy mnie, że na przykład jechaliśmy pierwszego dnia na plażę, czy tam drugiego, rowerami, no na Miami Beach to z tyłu było widać cały horyzont miasta, taki wiecie, że się odwracasz i tak jak masz tu linię, załóżmy taką linię, no to tu wszędzie te wieżowce. I tak byłem taki wow, że to jest ta Ameryka, to właśnie te miasta w Ameryce są takie ogromne, że tak patrzysz, masz cały taki horyzont miejski i tych wieżowce, to jest genialny widok, uwielbiam ten widok, bo u nas na przykład w Warszawie, gdzie, gdzie jest najbliżej do takiego widoku, no to <coughs> To jest tylko kilka wieżowców, a tam w Ameryce masz tak, że masz po prostu dziesiątki tych wieżowców, ale z Miami, bo o ile w Nowym Jorku to jest tak, że właśnie tak jest i jest jeszcze w głąb, tak, to w Miami tak nie jest i w Miami to jest trochę przekłamane, że masz wrażenie, że jest takie, popatrzysz na to, tak jak patrzysz na europejskie miasta, czy tam, czy wiesz, że masz te miasta tak, no, że w głębi, że nie tylko wszerz, ale też wzdłuż, że tak w trzy D w głębi, a tam w Miami jest tak, że to, co widzisz, to to jest wszystko. Że nie ma jeszcze tak, że w głąb jest całe miasto. W Miami to jest po prostu taki pasek. Taki normalny, to są takie dwa paski. Tu jest taki pasek i miasta, wieżowce, później jest most i jest Miami Beach, kolejny pasek, takie dwa paski. Jak w G T A Vice City. A wiecie, na przykład w Polsce miasta są takie, że są okrągłe. Także to jest niesamowite dla mnie. I zdałem sobie sprawę z tego później, bo rzeczywiście jak chodziliśmy po tym mieście, to było tak, że jakby całe miasto już mieliśmy zobaczone i myślałem, że będzie dużo więcej, a nie było. Bo po prostu to miasto jest długie i cienkie. That's what she said. A mogłoby być krótkie i grube. Zależy kto co lubi. E, mi obojętnie, ja lubię wieżowce po prostu, ja lubię duże. E, to jest dla mnie najważniejsze e, w miastach, bo to wtedy jest taki klimat miejski. No ale właśnie to była taka dla mnie ciekawa obserwacja. E, słuchajcie, słuchajcie kochani, ja już kończę, jeszcze łyczek kawki. Moim planem docelowym jest, abyście zobaczyli ten film w dniu nagrywania, co się nigdy praktycznie nie zdarza, bo na przykład Top Model, ja w kulisach Top Model mówię, no dzisiaj jest dziewiętnastego stycznia, a wczoraj wrzuciłem odcinek, czyli prawie e, rok, miesiąc później było dziewiętnastego lutego, coś w tym stylu, a dzisiaj jest dwudziestego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego i mam zamiar to dzisiaj wrzucić, ten filmik, który właśnie oglądacie, także miejmy nadzieję, że tak będzie. No nie mam tu za dużo montażu, muszę tylko jeden moment wyciąć, jak mi w brzuchu burczyło, także mam nadzieję, że nie zapomnę o tym. I kochani, mam nadzieję, że wam się podobało, mam nadzieję, że się dźwięk nagrywał też. Jeśli wam się podobało, to musicie koniecznie zostawiać łapkę w górę, bo bez tego będziemy stać w miejscu. I ja, i wy. A jak ktoś się stoi w miejscu, to się cofa. Poetry with Stewka. Dobra, pozdrawiam was i bye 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 bye.